Hej!
Hej! Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj zrobimy Dumplings Challenge, yy, na polski Pierogi Challenge. Yy, tutaj mamy przygotowane już yy, te takie okrągłe, yy,
Czas. Ciastowe kółka.
okrągłe ciastowe kółka, jak to Zuzia powiedziała. Yy, I
Będziemy losować numerki, a za nami są y, rzeczy, które będziemy dodawać do y, ciastowych kółek.
tak. <laughs> I one też mają na sobie numerki, wiecie, tutaj są numerki.
Jest pięć dobrych rzeczy i pięć złych.
Yy, O, właśnie. Zuza mówiła, że nie chce pierwsze zaczynać, więc ja pierwsze zacznę i wylosuję sobie jakiś numerek. Dobra. Dziewiątka chyba. No, dziewiątka.
Dobra, to ja to wezmę.
Widzicie? Dziewiątka.
Mam dziewiątkę coś cięższego.
Nie wiem, co to jest. Nie, nie wiem. E, ogólnie to e, my kupiłyśmy te rzeczy, ale nie wiemy, w jakich paczkach, e, która jest. Więc otwieram. Fucking. No nie. Najgorszą rzecz, która tak capi. Patrzcie, to wulkan.
Patrycja jest typowym Januszem. Yy, I dlatego to się jej przytrafiło. No jak inaczej?
Patrz, jak to capi.
To dlatego się tak śmierdziało.
Super start, kochani.
Siedem. Jezu, ale mam stresu.
Już czuję, że to ja będę tą, która ma wszystkie złe rzeczy. No siedem.
Coś złego.
Nie wiem, bo to chyba...
A coś mojego.
Czyli wylosowała coś.
O, jabłko.
No, nie no, nie wiem, czy pierogi, chociaż nie, pierogi z jabłkami y, będą dobre.
To fajnie. Są pierogi z jabłkiem.
Więc już widzę, jak, jak będzie przebiegał.
No. No, nie.
Jak, jak widzę, już widzę, jak będzie ten challenge przebiegał. Już wszystko wiadomo.
No nie, patrz.
No, mm, mm, dobra. Mm. Kurde, e, to była szóstka czy dziewiątka?
Nie, to jest szóstka, bo ja pisałam te numerki i...
A, no w sumie dobra.
No.
E, to jest szóstka.
Nie. Jezu!
Chyba ja wiem już, co to jest. Chociaż może to być jeszcze ta gorsza rzecz, która ma podobny kształt. Ale nie, nie, to jest czekoladka. Jezu, kocham go. Dobra, może jest jakaś nadzieja dla mnie.
Dobra, no to losujemy. Ale się cieszę. Dwa. Trzy, dwa. Coś twojego.
Tak, to jest moje. To to zła rzecz.
O, nie, ja lubię kwaśne. Nie, nie lubię.
No ale pierogi z kwaskiem cytrynowym mogą być dobre, nie no.
Mogą być dobre. Tak, tak. Czyli mamy tak naprawdę porówno, bo jedną złą rzecz, jedną dobrą.
Pięć, numer.
O, nie, jak to się mówiło? Orient.
To twoje, czyli coś dobrego. W tej folii aluminiowej.
Truskawki mrożone.
Patrzcie, jak to apetycznie wygląda.
Um, czyli już wiemy, jak będzie to przebiegało, bo już Patrycja.
Nie wiem, jak ja mam to położyć, kurde.
Trzy.
Trzy. Widzicie tutaj trójka.
Nie. Czy to jest chrzan?
A nie, to to, to, to twoje.
A, oby to żelki były.
Żelki ma. Pokaż do kamery żelki.
Glizdy.
Teraz ja. Jedynka. Yy, chyba wiem, że to będzie coś złego.
Coś cięższego. <gasps> Chyba to jest jakaś konserwa.
Ja już wiem, co to będzie i Boże, nie, nie. A, jeszcze nie pokazałam, że to jest jedynka. Wszystko uczciwie. I ja chyba, nie, oczywiście, że wiem, co to jest.
Mmm.
Pyszny śledzik naraz. Patrzcie, jak to apetycznie w ogóle wygląda.
Ja no, ja lubię śledzika, ale tak w pierogu, kurna. Dobra.
Ja lubię śledzika. Nie lubię śledzika.
Osiem!
Pewnie będzie miała coś dobrego, jak zwykle.
Nie, nie. Tak, to jest kasza.
Kasza? A, kasza do pierogów.
Lubisz pierogi?
No. Więc Zuza ma kaszę, będzie miała świetne pierogi z kaszą.
Wcale to źle nie wygląda.
Wcale, wcale. Wygląda jak kupa nosorożca.
A.
<laughs> Dobra, losuję. Boję się. Dobra. Boję się naprawdę.
Dziesięć.
Dziesiątka.
Czwórka.
Zuza ma czwórkę, ja mam dziesiątkę. Nie pokazała wam oczywiście. Ma czwórkę.
Jezu, coś ciężkiego. To jest na pewno... <laughs> O nie, ja też mam to! To otwieramy!
Świetnie! No już wiem, co to będzie, tylko czy mam to gorsze, czy lepsze?
Musztarda.
To Zuza ma lepsze, ja mam chrzan. Zuza ma musztardę.
W sumie lubię musztardę, ale do kiełbasy.
Chrzan, musztarda, nie no, świetnie.
Dobra, przejdźmy do konkretów i wpakujmy to do kółków. Ach, ta gramatyka kółków.
Zacznę może... Ja zacznę od dobrych rzeczy i wezmę sobie, żeby się nie smucić, wezmę sobie e, czekoladkę.
Od złych rzeczy. A, co ja Ej, może ja nóż przyniosę, żeby po... jabłko muszę pokroić i musztardę.
No to przynieś, przynieś nóż.
Dla ciebie też? Tak, bo ty masz cebulę.
No przynieś dwa, dwa noże.
Mm.
Chciałabym ten chrzan podmienić, ale chyba tego nie zrobię, bo się wkurzy.
Już jestem tutaj.
Ja sobie chyba wpakuję po prostu jeden taki yy, kawałeczek tego.
A ile ja mam jabłka wpakować?
Tyle ile chcesz.
Ze trzy?
Ja sobie wezmę. A to jest w ogóle truskawkowa czekolada.
Dobra.
O nie, to się rozlatuje. Szczerze wam mówię, że nie umiem y, zagniatać, to znaczy nie zagniatać, tylko tak zamykać pierogów.
No, ja też. Nie przejmujcie się, co ja teraz zrobię.
Pięknie wygląda, pięknie wygląda.
Tylko żeby się otworzyło trochę ciasto.
Mi już ta truskawka z tej czekolady, kurde, wylatuje, bo to jest truskawkowa czekolada.
Mmm, jaki piękny pieróg. Mm.
Śliczny pieróg, przynajmniej lepszy niż mój.
Śliczny.
Następną rzeczą będzie...
Są żelki.
U Zuzi to są żelki, u mnie to jest truskawka, więc wezmę sobie taki mały kawałek tej truskawki.
Jezu, jaki mączny. On się nie chce łączyć.
Dobra, o Jezu.
O, ten jeszcze <laughs> ładny. Polecam. Dobra, następna rzecz to u mnie będzie kasza.
A u mnie już zostały tylko złe rzeczy. Ym, cebulka, śledzik na raz i chrzan. Nie wiem od czego zacząć. Zuza, od czego zacząć?
Od najlepszej.
Czyli tu nie ma dobrych rzeczy.
Może śledzik? Chyba śledzik najlepszy, nie?
No śledzik, no w sumie dobra. O, wreszcie się udało, dobra.
<laughs> Ej, czy ktoś mi powie, że to jest brzydkie, no? Dobra, teraz bierzemy kwaska.
O, piękny kawałek. Piękny.
Mm.
A teraz mam takie tłuste ręce w tych śledziach. Czekaj.
O, thanks.
Dobra.
Więc mamy kwasek. Mm, mm, mm.
Pokaż.
Nic nie czuć. <laughs>
Dobra i to.
Jak cukier.
Ty. Śledź czy cebula? Dobra. Te cebuli mi się nie chce kroić w ogóle. Jak ja kroję cebulę, to mnie tak oczy bolą. No ja nie mogę. Nie wytrzymuję z cebulą, więc chyba wezmę najpierw chrzan. Mi go...
Wiesz, że jak żujesz gumę przy krojeniu cebuli, to wtedy nie płaczesz?
No to daj mi jakąś gumę.
Nie mam. I musztarda!
Otwieraj. Współczuję, ale chrzan chyba gorzej śmierdzi.
Czy to jest chrzan Tatry?
<laughs>
Serio chrzan się z Tatry bierze?
Tarty! Ta, tarty!
A, to... Aha, nie.
Jaki tatry, Boże.
Nie no. Na stołówce jest najgorsze. O! Mm-hmm, zazdroszczę. Może jabłko na przegryzku?
Żryj.
O!
Dobra, już skończyłam pierogi.
Czy to jest gorsze, kochani, czy to jest gorsze? Obstawiajcie w komentarzach. Yy, więc Zuzia, możesz mi obrać tą cebulę, bo mnie oczy bolą. Dobra, mamy wszystkie pierogi. Daj żelka. Ręka po cebuli.
Więc my się widzimy za trzy sekundy. Witajcie ponownie. My już mamy ugotowane pierogi. Dobra.
Dobra, yy, więc yy, nie wiem, który to który tak w sumie. Wiem, że ten jest z truskawkami. Jest naj, naj, najładniejszy.
No to ja rozpocznę od tego.
To ja rozpocznę od tego z czekoladą.
O, jaki dżem. O.
Mm.
Mm.
Dobre.
Mm.
Dobra, ciekawe, czy z czekoladą dobre. Mm.
Jezu, moje jest przepyszne.
Moje też dobre jest.
O Boże, polecam. Pierogi z żelkami, no serio.
Ty robisz tą z czekoladą truskawkową.
Przejdźmy do następnego.
Nie wiem, co tutaj jest.
No dobra, ja wezmę tego. O, z kaszą.
Nie wzięłyśmy sobie miski, jakbyśmy miały
Żegnać.
żrygnąć. Cebula.
Mmm.
O! Uuu! Ja pierniczę! Dlaczego to jest takie niedobre?
Dobra, próbujemy następnego. Ja się boję, że teraz na kwasek trafię. Albo na musztardę. To chyba jest kwasek.
A ty co miałaś drugie? A, z kaszą.
Tak, to jest kwasek.
Dobre?
Średnio czuć ten kwasek. Możesz się spróbować.
Zagryzę czymkolwiek. Średnio.
No.
Średnio czuć ten kwasek. Mhm. To jest chrzan. Albo śledź. Śledź czuję. Dobra.
A ja tu mam jabłko.
Dobre z jabłkiem?
No bo ja nie lubię z jabłkiem, ale możesz spróbować.
Nie, to już nie chcę. Ja z tego śledzia to się boję.
I teraz musztardę.
Zaś ty już wszystkie zjadłaś?
No.
Jeszcze trzy zostały.
Ja tam się... O, patrz! Jak gówno wyszło, patrz. Kroję i takie uuu. Dobra.
Dobra, dawaj, da, dawaj. Dobra, moi drodzy, bo bateria nam pada i y, zaraz nam wszystko się y, usunie i w ogóle, więc musimy szybko działać.
Dobra.
Ja tutaj mam y, ze śledziem, zaraz sobie ukroję.
A ja z musztardą.
Ja najpierw wezmę z truskawką.
Mmm.
Truskawką jest dobry. Dobra.
Ej, patrz, mi łzy lecą. Jezu, to smakuje jak jakiś, nie wiem.
Dobra, szybko muszę wziąć y, śledzia do jeszcze do truskawki, bo nie połknęłam. Hmm. Nie jest tak źle.
No.
Dobra. Został mi ostatni. Został mi ostatni z chrzanem. Więc
Dobra? Dobra, no to to chyba byłby koniec filmu. Więc my się żegnamy. No to pa pa!